Cześć, jestem Patryk.
Cześć, Sylwia. Dziś wyjątkowo znajdujemy się w plenerze. Jesteśmy na polu namiotowym Korsarz nad jeziorem Zbiczno w Rytych Błotach.
Tak, gdzie będziemy dzisiaj prezentować, porównywać dwa rowery, dwa rowery konkurencyjnych marek. Marki damskiej od Gianta, marki Liv, model Devote i jest to wersja karbonowa, to jest Devote Advance jeden.
Liv. Advance jeden.
I Bianchi Arcadex, wersja Comp, czyli znany i lubiany gravel, bardzo popularny, występujący w dwóch wersjach kolorystycznych, złoty, który mamy przed sobą, oraz Celeste, i w dwóch wersjach napędowych, bo występuje na tutaj obecnym SRAMie, jak i w wersji y, Shimano G R X, obie wersje dwunastorzędowe.
Mhm. Celeste najbardziej popularny. Mhm. Tak, dokładnie. No, w Liv <laughs>
A Sylwunia, co ty przywiozłaś? Co to przywiozłaś za Liva do Brodnicy?
Ja przywiozłam e, Liv Devote Advance e, jeden i tutaj szkoda troszeczkę, że nie mamy tego wyboru kolorystycznego, bo my kobiety lubimy mieć wybór i e, niestety nie mamy wyboru tak jak w Bianchi. Mamy jeden odcień, ale za to bardzo ciekawy. Malowanie Liv jest em, no, specyficzne, bo e, ten lakier zmienia swój odcień w zależności od padania e, światła na niego. W świetle, na świetle dziennym też prezentuje się e, o wiele piękniej niż e, w salonie.
Mhm.
E, to jest wersja karbonowa. Liv Devote występują również w wersji aluminiowej. I jest też kilka modeli. Dzisiaj będziemy omawiać model na grupie jednorzędowej.
Mhm. I też jest SRAM Apex, widzę.
Tak, tak, tak. Na SRAM Apex, bo moim zdaniem jako pierwszy sprzęt gravelowy zawsze łatwiej Wam, dziewczyny, byłoby użytkować rower, który nie posiada przerzutki z przodu
Mhm. Z napędem jednorzędowym.
z napędem jedno, jednorzędowym.
W ogóle na nasze tereny i ogólnie jak ktoś nie ma zbyt mocnej nogi i nie chce szybko jeździć po szosie czy po gładkich, powiedzmy, no prostych szutrach, to jednorzędowy napęd w zupełności wystarcza, tak?
Mhm.
Ja sam so-, po sobie wiem, że i ultramaraton jakiś jechałem i w trudniejszym terenie ten jednorzędowy napęd spełnia, spełnia swoją funkcję, co Mi brakowało na szosie, na długich, prostych odcinkach, gdzie kolega miał dwa blaty z przodu, wrzucił większą zębatkę, no i niestety powyżej czterdziestu do czterdziestu pięciu na godzinę, no to ja już miałem bardzo dużą kadencję, tak?
Zgadza się. Mhm.
Także to, to, to jest odczuwalne przy większych prędkościach.
Co za prędkości. <laughs> Mhm.
Co fajnego widzę w twoim rowerze, czego nie ma mój rower powiedzmy, twój ma dropper, tak? I jest to fajna opcja, jeśli chcemy obniżyć środek ciężkości na zjazdach, nie czujemy się może tak pewnie na zjeździe, też można sobie obniżyć, że tak powiem, siedzenie i bardziej kontrolować ten rower. To na plus dla Liva. Oczywiście Arcadexa można w takowy system wyposażyć, tak?
Tak, jest taka opcja. E, I tutaj jeszcze tylko podpowiem, że obsługa tej manetki jest bardzo prosta, bo mamy przycisk znajdujący się na kierownicy, na baranku, bardzo blisko e, hamulca, klamki, tak, e, klamkomanetki, gdzie, znaczy klamki, przepraszam, <laughs> bo tutaj nie mamy przerzutki z przodu, e, gdzie szybko sobie możemy po prostu ten dropper e, uruchomić e, na zjeździe, tak jak wspomniałeś, przenosząc środek ciężkości na tył, mm, co ułatwia po prostu zdobywanie górek.
Klamki. Mhm. Tak, kolejny plus Liva, no to też widzę, że on ma bezdętkowe koła z automatu, że tak powiem fabrycznie.
Tak.
W Bianchi możemy to w prosty sposób przerobić, jednak wiąże się to z jakimś dodatkowym kosztem. Opony u Ciebie Maxxis Modern
Maxxis, tak, Rambler e, siedemset na czterdzieści pięć C, szeroka dość opona.
tak samo jak u mnie czterdzieści pięć C, niemniej w Pirelli Cinturato Gravel M, które zostały u mnie zastosowane, jest bardziej agresywny protektor.
Okej. Zgadza się.
Ten bieżnik, no jeżdżę już cały sezon na tym rowerze z tym bieżnikiem, uważam, że to jest bardzo dobry bieżnik na różne warunki, świetnie spisuje się też w piasku. Tu u Ciebie bardziej delikatny ten bieżnik, niemniej będzie stawiał mniejsze opory toczenia, będzie na pewno oponą szybszą, tak?
Tak, tak. Jeżeli chodzi o Cinturato Gravel M, ja użytkuję czterdzieści C i radzi sobie ta opona też, pomimo że jest węższa, tak, w terenie wymagającym, na szutrach, piochu jest, jest ok.
Mhm. Nieco węższa.
I jeszcze jedna rzecz, jak już jesteśmy przy, przy oponach, przy kołach, Liv jest wyposażony w system flip chip, czyli mamy możliwość przesunięcia koła, co zmienia jakby trochę geometrię tego roweru, bo otrzymujemy wtedy coś bardziej stabilnego i też możemy wrzucić wtedy jeszcze szerszą oponę.
Mhm. Mhm. Też widzę tutaj mocowanie na błotnik jest już y, Liv, żeby zamontować od razu błotnik, tak? Także w ten sposób i myślę, że też by można bagażnik, bo do niego jakiś jest chyba adapter dawany, z tego co pamiętam, żeby zamontować sobie bagażnik.
Tak, są sloty. Tak, tak, na sztyce jest, jest adapter.
Także można z niego zrobić no, turystyka. W Bianchi raczej bagażnik by musiał być montowany na sztycy podsiodłowej. Jeśli chodzi o sloty, no to mamy bardzo podobnie, tak? W zasadzie tak samo, bo mamy i na widelcu, i na górnej rurze, żeby zamontować sobie torebeczkę. I mamy dwa miejsca na bidony. W Arkadexie nieco toporniej chodzi moim zdaniem ta klapka od zamykania tej, tego schowka.
Mhm.
W Livie, co, co jakby zauważyliśmy u mnie w sklepie, można tą klapkę montować odwrotnie, do góry nogami. Czemu to jest ważne? Ponieważ jak chcieliśmy zamontować dwa koszyki na bidon, jeden bidon uderzał o drugi. Jak odwróciło się tą klapkę, po prostu ten górny, ten bidon, że tak powiem, na rurze dolnej wszedł nieco wyżej i wszystko działa jak trzeba.
Tak. Jest to przemyślane.
Także to też jest sprawdzona taka technika montowania bidonów.
Ważna kwestia, jeżeli chodzi o siodełko. E, tutaj od razu mamy siodełko szersze damskie w Liv.
Mhm.
Jest to siodełko Approach o szerokości sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, więc e, jest to na pewno wygodniejsze siodło dla nas, dla kobiet pod naszą budowę ciała.
Też ładna owijka z motywem Liv i kierownica w systemie Diffuse, tak?
Tak.
Czyli też kierownica, która się ugina y, nieco na nierównościach, absorbuje wstrząsy.
Tak. Absorbuje, tak. Wstrząsy, dokładnie.
Y, w obu rowerach mamy takie smaczki jak y, zamykanie koła, zapięcie koła, które też ma w sobie wbudowany imbus, czyli możemy dokręcić sobie na przykład wspornik kierownicy tym samym kluczykiem, którym zapinamy koła. Yy, takie smaczki. W obu <laughs> oczywiście sztywne osie.
Tak, tak, w standardzie.
W Livie mamy symetryczne dolne widełki, w tym mamy asymetryczne, co mi się bardziej podoba. No, Włosi jednak mają to do siebie, że lubią, lubią szaleć ze stylem.
Mhm.
W Bianchi, w Bianchi, przepraszam, w Livie nieco bardziej zachowawczo, niemniej ładnie.
<laughs> Klasyczniej.
Tak jest. Okej, dajcie znać, czy użytkujecie rowery marki Liv, marki Giant, czy też jesteście zwolennikami włoskiej melodii, <laughs> włoskiego sznytu w postaci rowerów od marki Bianchi. Dzisiaj to wszystko od nas. Zapraszamy na kolejne odcinki, a one już niebawem. Hej, cześć!
Cześć, cześć.